Dolnośląska policja świętowała w Rudnej.
Jestem dumny z tego, że jestem policjantem, jestem dumny z tego, z jakimi ludźmi pracuję.
Nie będzie na razie podwyżek dla pracowników dołowych.
Niewątpliwie intencją zarządu jest, aby takiego rozwarstwienia nie było.
Piątek, dwudziesty szósty dzień lipca, Katarzyna Szatkowska, witam i zapraszam na informacje. Dolnośląska Policja świętowała dziś w Rudnej podczas uroczystej akademii z okazji dziewięćdziesiątej czwartej rocznicy powstania polskiej policji. Wręczono odznaczenia resortowe i akty mianowania na wyższe stopnie. Wyróżnienia otrzymali także samorządowcy, którzy na co dzień wspierają funkcjonariuszy. Są wśród nich prezydent Lubina i burmistrz Polkowic, odznaczeni za zasługi dla policji. Oficjalne obchody dolnośląscy policjanci rozpoczęli już w środę we Wrocławiu, a dziś oprócz uroczystej części obchodów zorganizowano również festyn dla funkcjonariuszy i mieszkańców powiatu. Na co dzień stoją na straży bezpieczeństwa obywateli. Dziś w ponad trzydziestostopniowym upale ubrani w odświętne mundury odbierali odznaczenia, nominacje na wyższe stopnie policyjne, a także gratulacje i życzenia.
Myślę, że właśnie ta praca, im dłużej się pracuje, tym bardziej człowieka upewnia w przekonaniu, że to jest właściwy kierunek pracy. To jest ciężka, niełatwa służba, odpowiedzialna, pełna wyrzeczeń, pełna no, poświęcenia siebie samego, prywatnego życia, do tego, żeby służyć innym ludziom. Ale jak się właśnie ten element służby zrozumie, właściwie pełne słowo służba, czyli służba na rzecz drugiego człowieka, to to jest naprawdę największa chyba życiowa satysfakcja.
Gdybym miał ponownie wstąpić do służby w policji, zrobiłbym to bez wahania. Jestem dumny z tego, że jestem policjantem, jestem dumny z tego, z jakimi ludźmi pracuję, czy to policjantami, czy pracownikami cywilnymi. Wykonujemy w moim odczuciu dobrze nasze obowiązki. Mam nadzieję, że mieszkańcy czują się bezpiecznie. Przestępczość na terenie powiatu lubińskiego ciągle jest ograniczana, a wzrost skuteczności jest cykliczny.
Policjantom towarzyszyli dziś funkcjonariusze z Niemiec, Czech, a także przedstawiciele różnych instytucji i samorządowcy, którzy na co dzień wspierają stróżów prawa.
Odpowiadają zgodnie z prawem za bezpieczeństwo, choć instrumenty mają bardzo słabe, jeśli chodzi o oddziaływanie za bezpieczeństwo. Natomiast no, wszyscy mieszkamy tutaj, w związku z czym to stąd samorządy wydają pieniądze, mimo że rząd oczywiście ciągle oszczędza, to samorządy wydają coraz więcej, dlatego że mają poczucie odpowiedzialności za bezpieczeństwo obywateli, ale też swoich rodzin, bo przecież tutaj mieszkamy wszyscy.
Czy pan czuje się bezpieczny w Lubinie?
Ja się czuję bezpieczny w Lubinie i to bezpieczeństwo wydaje mi się, że coraz jest większe, tak? To bezpieczeństwo, być może to chuligaństwo takie wybry-, Mo, mo, z wyrośniętej młodzieży, a jest jeszcze w Lubinie, występuje.
Święto Policji obchodzono wspólnie z mieszkańcami powiatu. Festyn, który odbył się w Rudnej, przyciągnął wiele osób. Na festyn z Lubina przyjechał Marcel, honorowy członek lubińskiej policji. Po oficjalnej części obchodów odbył się między innymi pokaz antyterrorystów, którzy pokazali zaledwie małą część swoich umiejętności. W Dolnośląskiej Policji pracuje prawie siedem i pół tysiąca policjantów. dwa tysiące osiemset funkcjonariuszy awansowano w tym roku na wyższe stopnie. Nie będzie na razie podwyżek dla pracowników dołowych. W centrali K G H M doszło co prawda do spotkania przedstawicieli Miedziowej Solidarności z zarządem Polskiej Miedzi, jednak po wstępnych ustaleniach umówiono się na kolejną rozmowę. Według Solidarności pracownicy na robotniczych stanowiskach pod ziemią są dyskryminowani płacowo. Tak ma wynikać z raportu o wynagrodzeniach. Związek zwrócił się więc do zarządu Polskiej Miedzi o wyjaśnienie tych kwestii i ewentualne wyrównanie wynagrodzenia poszkodowanej grupie pracowniczej. Chodzi o pojawiającą się w ostatnim raporcie o wynagrodzeniach trzyprocentowo mniejszą dynamikę przyrostu płac na stanowiskach robotniczych w stosunku do nierobotniczych pod ziemią.
Myśmy oczekiwali tego, że zarząd zlikwiduje dysproporcje, jakie są między, w dynamice między wzrostem wynagrodzeń na stanowiskach robotniczych dół, a na stanowiskach nierobotniczych dół. A konsekwencją naszych interwencji jest decyzja zarządu, że dzisiaj się z nami spotyka. Mam nadzieję, że będziemy rozmawiali rzeczowo na temat tego problemu i podejmiemy takie decyzje, które pozwolą tych pracowników, którzy ryzykują swoim życiem i zdrowiem, podnieść ich wynagrodzenia przynajmniej do takiego poziomu, jak mają wszyscy.
Najpierw Solidarność wystosowała do władz K G H M-u pismo w tej sprawie. Teraz odbyło się pierwsze spotkanie obu stron.
Trudno dzisiaj nam jeszcze powiedzieć, bo rzeczywiście trzeba przeprowadzić zdecydowanie pogłębioną analizę. W jakich obszarach tę analizę trzeba przeprowadzić? To się dzisiaj właśnie zgodziliśmy, tak, żeby związkowcy powiedzieli, tak, to są właśnie te dane, te, te chcemy zobaczyć, te chcemy usłyszeć. Ponieważ niewątpliwie intencją zarządu jest, aby takiego rozwarstwienia nie było.
Jednym z argumentów zarządu Miedzi jest fluktuacja na stanowiskach robotniczych pod ziemią, czyli przychodzenie i odchodzenie z pracy pracowników w określonym czasie.
Zastanawia nas jeszcze dzisiaj jedno. Czy ta różnica w średnim wzroście wynagrodzeń nie wynika z faktu, że na stanowiskach robotniczych oczywiście fluktuacja jest większa, bo to jest większa grupa pracowników. Na emeryturę odchodzą ci z wysokimi wynagrodzeniami, z, z dużym stażem na wysokich grupach, a na ich miejsce przychodzą ci, którzy zarabiają mniej, bo zaczynają pracę dopiero. I być może to jest element, który powoduje, że średnio liczba osób jest ta sama, ale suma wynagrodzeń w tej grupie jest mniejsza.
Natomiast dzielona przez tę samą liczbę osób daje w efekcie znowu statystycznie mniejszy wzrost.
Ten argument nie przemawia do Solidarności, co związkowcy wyrazili w kolejnym piśmie do władz spółki, pisząc, że jest to argument wysoce nietrafiony, a ponadto jest to próba mataczenia, bo związek kwestionuje dynamikę płac w porównywalnych grupach, nie natomiast wśród wszystkich zatrudnionych. Przed spotkaniem związkowcy nie mieli zbyt wiele entuzjazmu co do pozytywnego efektu rozmów.
Muszę powiedzieć z przykrością, że od momentu, od kiedy dzielna Platforma Obywatelska sprawuje niepodzielnie swoje rządy w polskiej miedzi, to dyskusje na temat wynagrodzeń kończą się fiaskiem. Mówię, tu dotyczy to, ten, ten fiask dotyczy tych pracowników, którzy swoją ciężką pracą pracują na swoje utrzymanie, bo jeżeli chodzi o tych, którzy zarządzają, to przypomnę, że pierwsze decyzje, jakie były, to podniesiono prezesowi bardzo mocno wynagrodzenia, czy zarządowi, żeby nie wyróżnić to tylko pana prezesa, bardzo mocno i ta dynamika była prawie dwustu paru procentowa.
Przedstawiciele zarządu zobowiązali się do tego, by przygotować odpowiednie dane, które mają wyjaśnić sprawę i odpowiedzieć na nurtujące pytania. W przyszłym tygodniu ma się odbyć kolejne spotkanie. Po pijanemu opiekował się niemowlakami. Przed sądem stanie wkrótce trzydziestoośmioletni mieszkaniec Lubina, który mając prawie dwa i pół promila alkoholu we krwi zajmował się dwójką swoich malutkich dzieci. Mężczyzna odpowie przed sądem, grozi mu do pięciu lat więzienia. Mimo że pora była jeszcze wczesna, bo zaledwie dziesiąta rano, mężczyzna był kompletnie pijany. Badania wykazały, że miał prawie dwa i pół promila alkoholu we krwi. Trzydziestoośmiolatek, zataczając się, znosił wózek dziecięcy, w którym niósł dwoje swoich dzieci.
W hotelu przy ulicy Skłodowskiej w wózku znosił po schodach, zataczając się kompletnie, dwójkę małych dzieci. Te dzieci były w wieku jeden rok osiem miesięcy oraz siedem miesięcy, nie były przypięte do wózka i groziło tym dzieciom to, że z wózka wypadną.
Mężczyźnie postawiono już zarzut narażenia dzieci na niebezpieczeństwo doznania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu.
Mężczyzna został zatrzymany, bo zaalarmowano w tej sprawie policję. Po zbadaniu okazało się właśnie, w jakim stopniu upojenia znajduje się. W związku z takim zachowaniem prokurator postawił mu zarzut. Na rodzicu ciąży szczególny obowiązek opieki nad swoimi małoletnimi dziećmi, dlatego też taka surowsza odpowiedzialność karna.
Mężczyzna odpowie teraz przed sądem, a w więzieniu może spędzić nawet pięć lat. Rodzinne ogrody działkowe powinny pozostać w rękach działkowców, uważa starosta polkowicki Marek Tramś. Przyszłość rodów nadal jest niepewna. W parlamencie toczy się batalia o nowelizację ustawy o rodzinnych ogródkach. Platforma Obywatelska chce zmian na niekorzyść działkowców. Ci jednak mają wsparcie między innymi właśnie samorządowców. Powiat polkowicki od lat promuje tę formę rekreacji. By dodatkowo motywować działkowców do upiększania swoich ogródków, organizowany jest konkurs na najlepiej zagospodarowany rod na terenie powiatu polkowickiego. W tym roku zwyciężył ogród Stokrotka z Chocianowa.
Pomysł nowelizacji ustawy o rodzinnych ogródkach działkowych od razu wywołał burzę wśród działkowców. Przez Polskę przetoczyła się fala protestów. Mimo wielu nacisków posłowie Platformy Obywatelskiej forsują niekorzystne dla działkowców zmiany. Mają większość tak na sali sejmowej, jak i w podkomisjach, gdzie powstaje nowy tekst ustawy. Działkowców popierają między innymi samorządowcy.
Dla mnie rozstrzygnięcie jest jednoznaczne. Te ogrody w dalszym ciągu powinny pozostać w rękach działkowców i nie wyobrażam sobie, było, żeby było inaczej. My tu w Polkowicach od lat mówimy o tym, że na pewno ogrody działkowe, które w tej chwili są w dyspozycji mieszkańców powiatu i gminy polkowickiej, zostaną w rękach tych mieszkańców. I będę apelował do wszystkich wójtów, burmistrzów o to, aby rzeczywiście takie decyzje podejmować. To są nasze płuca, zielone płuca, to są wspaniałe ogrody, to są wspaniałe parki, których nam tu, w tym specyficznym regionie, regionie, nie ma co ukrywać, przemysłowym, na pewno brakuje.
Powiat polkowicki wspiera rozwój rodzinnych ogródków działkowych. Od wielu lat organizowany jest konkurs, którego ideą jest przede wszystkim podniesienie atrakcyjności działek oraz pobudzenie świadomości ekologicznej wśród mieszkańców. W tym roku zwyciężyła Chocianowska Stokrotka.
Są to naprawdę ogrody zasługujące na szczególne słowa uznania, ogromny wkład pracy, ogromna pomysłowość na rozwiązania różnego rodzaju. To zasługuje na szczególne słowa uznania.
By zwyciężyć w konkursie, ogrody muszą spełnić szereg kryteriów, między innymi pod względem estetycznym. Liczy się więc wygląd ścieżek, działek, ogrodzenia, dróg i alejek, ale również place zabaw dla dzieci. Ważne są także działania proekologiczne prowadzone przez zarządców R O D. Chocianowska Stokrotka zdystansowała podczas tegorocznej edycji konkursu ogrody polkowickie czy grębocickie. Uroczyste wręczenie nagród zaplanowano na tegoroczne dożynki. To wszystko w tym wydaniu informacji. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia.